Kiedy usłyszała, jak coś wali w dach, zabrzmiało to jak huragan. Agata wybiegła na podwórko i zawołała dzieci. Nagle z góry dobiegł głos jej najstarszego syna: Mamo, jesteśmy. Zrobiłaś już obiad? Agata spojrzała w górę i prawie straciła przytomność. Gdzie idziesz? Chcesz spaść i zrobić sobie krzywdę? Złaź natychmiast! Jeśli zejdziecie, spuszczę wam lanie. Dzieci zaczęły ostrożnie schodzić, a na ich twarzach widać było, że matka przerwała im w najbardziej nieodpowiednim momencie. W ręku najstarszego syna zauważyła okular szpiegowski. Skąd ją masz, Bolek? I co to za żart z tym wchodzeniem na dach? Wujek Jan dopiero tydzień temu wymienił dachówkę, a ty już po niej skaczesz. Ach, ten wiatr w głowie, w ogóle o niczym nie myślisz. No i co chciałeś zobaczyć przez ten komin? Ty cebulaku biada, powinieneś oglądać gwiazdy w nocy. Idź do środka, zjemy teraz kolację, a potem powiem ci, co wymyśliłam, powiedziała surowo matka. Obaj synowie poszli umyć ręce, a Agata, zostawiona sama, spojrzała smutno na dom i powiedziała, a ile ty masz tajemnic, to Bóg jeden wie. Nieprzypadkowo tak powiedziała, bo dom dopiero niedawno odziedziczyła po babci, a przed nią mieszkali tu dalecy krewni. Krótko mówiąc, przewinęło się przez niego więcej niż jedno pokolenie. Ale w sumie wyglądał całkiem nieźle i jeśli nadal będzie o niego dbać, przetrwa długi czas. Kiwnąwszy głową, Agata poszła do kuchni i nakryła do stołu. Dzieci już siedziały na swoich krzesłach, czekając na karmienie. Co ciekawe, szpieg nie został zabrany daleko. Wyczuwając ich zamiary, Agata powiedziała, nie skaczcie więcej po dachu, bo go ściśniecie i będziemy musieli w deszczu stawiać na nim miednicę. Jutro przyjedzie wujek Jan i zabierze nas do siebie. Niedawno kupił teleskop, jeśli będziesz grzeczny, zobaczysz gwiazdy. Ucieszył się, dzięki, mamo, nie będziemy już wchodzić na dach. To było z ciekawości, chcieliśmy tylko zobaczyć, jak działa rura. Biorąc ją do ręki, Agata zapytała, a skąd ją macie, kto mi powie? Najstarszy syn przejął inicjatywę, to było na strychu, przy okazji, są tam inne ciekawe rzeczy. Możemy to posprzątać i zrobić sobie chatkę? Agata zawahała się i odpowiedziała, nie spiesz się, wujek Jan zaproponował coś lepszego. Pójdziemy do niego jutro i zdecydujemy, ale w międzyczasie usuniemy komin i zapomnimy o dachu. Nawiasem mówiąc, babcia zostawiła dom nie tylko Agacie, ale także swojemu bratu, wujkowi Janowi. Ten jednak odmówił, twierdząc, że ma już gdzie mieszkać i niczego więcej nie potrzebuje. Mało tego, bardzo szanował swoją siostrę i nie chciał dzielić z nią i tak już niewielkiego domu. Gdy Agata w końcu się zadomowiła, jego brat pomógł nawet dokonać pewnych napraw i wymienić dach. Brakowało mu trochę czasu na wykończenie wnętrza, ale brat zasugerował, by wykorzystać przestrzeń na poddaszu w inny sposób. W zamian jego siostra obiecała, że się nad tym zastanowi, zwłaszcza że najpierw trzeba było uporządkować wszystkie stare rzeczy.
Zostały po tej samej babci, ale miały niewielką wartość. Jedyną rzeczą, której nie chciała wyrzucić, była stara szafa. Ale nikt do niej nie zaglądał, bo bardzo trudno było się do niej dostać. A dzieci zajmowały strych na swoje zabawy. Zresztą nie miała na to czasu, miała inne rzeczy do zrobienia. Kiedy skończyli obiad, wszyscy poszli do ogrodu, aby oczyścić trawę i uporządkować teren. Dzieci krzątały się po ogrodzie, a Agata usiadła na pieńku i podłożyła rękę pod brodę. Nagle zadzwonił telefon. Tak, Jan, w porządku, odpowiedziała kobieta, w takim razie czekamy na ciebie jutro rano. Oczywiście, że im powiedziałam, co o tym myślisz. I naturalnie płoną z pożądania. Rozmowa z bratem dotyczyła teleskopu, co oznaczało, że jutro będzie okazja przyjrzeć się gwiazdom z bliska. 2 godziny później wszystko było gotowe. Dobra robota, pochwaliła mama, teraz możecie iść na spacer, jak chcecie, tylko bez wchodzenia na dach. Bolek spojrzał na młodszego brata i skinieniem głowy wyciągnął go z podwórka. Gdy tylko zamknęły się za nimi drzwi, natychmiast rozległo się pukanie. Agata pomyślała, że to dzieci wracają, no i czego znowu zapomnieliście? Pamiętaj, nie oddam ci lornetki. Ale w drzwiach stała sąsiadka. Cześć Agata, przepraszam, że przeszkadzam, ale chciałabym cię prosić o maszynę do szycia. Agata w pierwszej chwili zmarszczyła brwi, ale potem, przypomniawszy sobie, że babcia zostawiła swoją maszynę, zaprosiła sąsiadkę do środka. Wejdź, ciociu Agnieszko, przynajmniej napijemy się razem herbaty, bo mieszkamy po sąsiedzku i nie bardzo się porozumiewamy. Rozejrzała się po ganku i powiedziała, tak, Agato, twój dom jest jak muzeum. To zrozumiałe, babcia Elżbieta odziedziczyła go po zamożnych krewnych i wydaje się, że zbudowali go tak, aby przetrwał wieki. Ciocia Agnieszka zajęła krzesło w kuchni, a Agata poszła obejrzeć maszynę do szycia. Wkrótce rozległ się jej głos, działa, można ją zabrać, ale trzeba kogoś zawołać, jest za ciężka. Nie przejrzałam wszystkich rzeczy, odkąd się wprowadziłam. W szafie wciąż stoi kufer z sukienkami, butami i odzieżą wierzchnią. Ale teraz ich nie nosimy, a szkoda je wyrzucić. Więc myślę, co zrobić, chociaż rozumiem, że nikt ich nie będzie nosił. Wskazując na sufit, sąsiad powiedział, to schowaj je na strychu, nie ma co ich tu trzymać, zajmują tylko miejsce. Agata potrząsnęła głową, nie, mamy własne plany co do tego miejsca. Jeszcze nie wiem, co będzie, jutro porozmawiam z bratem i wtedy zdecydujemy, co zrobić. Może zabiorę go do stodoły, tam i tak jest dużo miejsca. A tak przy okazji, postanowiłaś zająć się szyciem, ciociu Agnieszko? Uśmiechnięta sąsiadka wyjęła z kieszeni kartkę z rysunkiem i powiedziała, chcę zrobić wykrój, widziałam go w telewizji i przelałam na papier. Kiedyś umiałam dobrze rysować, ale teraz wzrok mi szwankuje. Ale wciąż mogę szyć, dlatego przyszłam do ciebie po maszynę do pisania. Mówiąc to wszystko, Agata zauważyła, że coś ją dręczy lub gnębi.
Jakby wcale nie przyszła tu po maszynę do szycia. Ale czym w takim razie była zainteresowana? Agata w myślach zadała sobie to pytanie, ale potem pomyślała, że to tylko wyimaginowane podejrzenia. I jakby przewidując jej podekscytowanie, sąsiadka kontynuowała: nie martw się, wezmę go na chwilę, oddam za kilka dni. Powiem tylko mężowi, żeby odebrał samochód. Bez względu na to, co mówią, nie chodziło o szycie, jej sąsiadka zbyt uważnie przyglądała się sufitowi. Nie bez powodu wspomniała też o strychu, jakby wiedziała, gdzie przechowuje się stare rzeczy. Pół godziny po tym, jak Agata się z nią pożegnała, do domu wrócił wysoki mężczyzna i z wielkim trudem zaciągnął samochód do wyjścia, dziękując jej na pożegnanie. Wkrótce dzieci wróciły ze spaceru i najwyraźniej zauważyły męża Agnieszki. Mamo, dałaś to cioci Agnieszce czy sprzedałaś? Odpędzając je, Agata powiedziała, nie, potrzebuję na szczytny cel. Może zamówię u niej też coś dla ciebie, na przykład szorty, żebyś nie musiała się pocić w spodniach w upał. Mimo to, szczere zainteresowanie sąsiadki strychem nie dawało jej spokoju. Nie było to jednak coś, czego zamierzała się teraz dowiedzieć. Nie był to problem, który należało poruszać. Po położeniu dzieci spać, Agata długo nie mogła zasnąć. Wyobrażała sobie w głowie zarys strychu i jego ukryte zakamarki. Kto wiedział, jakie tajemnice skrywa. Z drugiej strony, gdy jej brat zmieniał dach, nie zauważył tam nic dziwnego. Tym bardziej, znając Jana i jego zamiłowanie do kosztowności, na pewno coś by tam znalazł. Rano, zgodnie z umową, przyjechał po nich Ian. Chłopaki, szykujcie się, koniec z siedzeniem. Chodźmy do mnie, będzie o wiele ciekawiej, a ja pozwolę wam spojrzeć przez teleskop z dachu. Twoja mama pewnie cię wozi, kiedy tu biegasz, prawda? Tam nie ma problemu, można skakać, dach jest mocny, wytrzyma wszystko. Słysząc to, Agata żartobliwie wskazała palcem na brata, nie mów im, co jest nie tak. Wiesz, że nie możesz ich odciągnąć za uszy, jeśli im na to pozwolisz. Mężczyzna uśmiechnął się i poklepał siostrę po policzku, zawsze wiedziałem, że staniesz w obronie swoich bliskich. Chodź, porozmawiamy o tym, co zrobić ze strychem, jeśli jeszcze nie zapomniałaś. Gdy jechaliśmy, Agata zastanawiała się, czy lepiej zachować strych jako schowek na wypadek, gdyby zabrakło na niego miejsca, czy wykorzystać go jako dodatkowy pokój dla dzieci. Obie opcje nie były złe, zwłaszcza pokój. Dzieci od dawna prosiły o pokój zabaw, a poddasze nadawało się do tego celu. A ich brat wspomniał kiedyś, że mógłby zrobić z niego małe poddasze. Tak więc znaleziono wstępne rozwiązanie i pozostało tylko wprowadzić je w życie.
Zjedli przekąskę w domu brata, a potem wsiedli do samochodu i pojechali nad jezioro. Jezioro było niedaleko, zaledwie 5 kilometrów stąd. I tam, niedaleko jeziora, Agata zobaczyła mały domek. Wow, sam go zbudowałeś czy kupiłeś? Jan pochylił głowę na bok i powiedział, nie było czasu się fatygować, został rozebrany w jednym miejscu, a potem przywieziony tutaj. W tym momencie wyszła z niego dziewczyna i przywitała się, cześć wszystkim, zapoznajmy się. Okazało się, że Ian zapomniał uprzedzić siostrę, że nie spędza weekendu sam. Wyciągając rękę, Agata powiedziała, jak ma na imię. Cóż, jestem Basia, uśmiechnęła się towarzyszka swoją drogą, twoje dzieci są bardzo przystojne, muszą mieć coś po ojcu. Agata skrzywiła się na to porównanie, niezupełnie, ale podobieństwo jest. To prawda, najstarszy syn przejął więcej ode mnie. Ale nie podchodźmy do tego osobiście, nie po to tu jesteśmy. I zapewniam cię, że nawet nie zapytam, gdzie poznałaś mojego brata. Co za numer, Agata odmówiła emocjonalnej i fascynującej historii. Cóż, niech i tak będzie, zwłaszcza że zbieranie tabloidowych plotek nie leżało w jej repertuarze. Ian nie wtrącał się do rozmowy i od razu zorganizował dla dzieci szaszłyk i przejażdżkę drewnianą łódką. Wieczorem, gdy słońce zachodziło za horyzont, mój brat nagle przypomniał sobie, prawie przegapiliśmy najważniejszą rzecz. Wejdźmy do środka i popatrzmy na gwiazdy. Dzieci Agaty krzyknęły jednym głosem, hurra, teraz zobaczymy kosmos, a może inne planety będą tak wyraźne, jak tylko oko może je zobaczyć. Kilka minut później dzieci siedziały już w samochodzie, bo dla nich nawet samo obserwowanie gwiazd było cudem. Agata o tym wiedziała, więc w pełni poparła pomysł wdrapania się na górę, gdzie znajdował się teleskop. Najpierw spojrzał przez niego Jan, aby wyregulować ostrość, a dopiero potem, jeden po drugim, spojrzeli przez niego najstarsi i najmłodsi synowie Agaty. Po podekscytowanych okrzykach i podnieceniu łatwo było poznać, że dzieci świetnie się bawią i zostaną przy teleskopie przez całą noc. Po chwili Ian wziął siostrę na bok i powiedział, w każdym razie zdecydowałem, że powinniście zrobić strych na strychu. Nie mogłeś wymyślić lepszej opcji. I tak, wymaga generalnego sprzątania, więc może wezmę Basię i posprzątamy wszyscy razem w następny weekend. Agata potrząsnęła głową, daj spokój, mogę zająć się dziećmi. Lepiej zdecyduj o materiałach budowlanych, żebyś nie musiała się spieszyć. Uzgodnili, że moja siostra i jej dzieci powoli uprzątną wszystkie śmieci ze strychu, a potem mój brat przyjedzie z ekipą budowlaną. Następnego dnia wrócili do domu i podczas gdy ich mama majsterkowała na podwórku, dzieci postanowiły niezwłocznie udać się na strych. Agata kazała im uważać, nie bawcie się tam za dużo, bo możecie zostać przygwożdżeni. Bolek, ty jesteś odpowiedzialny za brata, złóż wszystkie śmieci na jedną kupkę, nie dotykaj ciężkich przedmiotów. Tam jest stara szafa, nawet się do niej nie zbliżaj, bo na ciebie spadnie.
Bez względu na to, jak to brzmiało, dzieci rozumiały dokładnie odwrotnie. Z niecierpliwością czekały na szafę, której matka tak uparcie im odmawiała. Kiedy już znalazły się na górze, wyglądało to tak, jakby celowo się chowały. Agata myślała nawet, że zasnęli. Bolek, synku, nic ci nie jest. W odpowiedzi zapadło nieme milczenie, po czym powtórzyła jeszcze raz, dzieciaki, jak idzie sprzątanie, potrzebujecie pomocy. I w tym momencie rozległ się ich krzyk, a po nim dziwne dudnienie. Agata rzuciła wszystko i popędziła po schodach na strych. Z niepewności i złych myśli jej serce przyspieszyło, a oddech stał się ciężki. Nie zważając na kroki, wleciała jak pocisk przez otwarte drzwi i natychmiast zamarła w miejscu. Dzieci stały pod ścianą, trzęsąc się ze strachu. Dlaczego weszliście do szafy? Mówiłam wam, żebyście tego nie robili. Matka była zaniepokojona. Ale nie było potrzeby jej teraz pouczać, Agata wiedziała lepiej niż wysłać dzieci na dół i sama dokładnie się rozejrzeć. Ostrożnie, jakby po tłuczonym szkle, podeszła do szafy. Obok niej leżał prowizoryczny manekin. Cóż, to miało sens, babcia nie tylko umiała szyć małe rzeczy, ale także sukienki i nie tylko. Ale dlaczego schowała go w szafie? Próbując zrozumieć jej logikę, Agata dotknęła wewnętrznej ściany szafy i prawie zemdlała, gdy wypadło stamtąd coś, co zmroziło przerażenie w jej oczach. Był to prawdziwy szkielet, a raczej jego pozór, a może rekwizyt. Agata nie wiedziała o tym zbyt wiele, ale gdy szkielet upadł na podłogę, z jego czaszki wyłoniła się kartka. Ostrożnie rozwijając papier, od razu rozpoznała pismo swojego dziadka, który uczył ją ortografii w dzieciństwie. Wiadomość mówiła o sekretnej kryjówce i historii o pochodzeniu niektórych monet. Wsuwając rękę za piec, Agata sięgnęła po ciężkie metalowe pudełko, które z trudem udało jej się wyciągnąć. Pudełko zawierało złote monety, choć kto wie, czy nie były po prostu platerowane, ale data bicia wskazywała, że miały całkiem niezłą historię. Dopiero wtedy Agata przypomniała sobie, że jej dziadek był kolekcjonerem i cały czas zbierał różne rzeczy. Jego ojciec, pradziadek Agaty, był znanym koneserem antyków, ale w tych burzliwych czasach upadku imperium przechowywanie takich kosztowności otwarcie było niebezpieczne. Musiał więc stworzyć kryjówkę, a także zostawić wskazówkę. Dziadek najwyraźniej o tym wiedział i może chciał powiedzieć wnuczce, ale ostatnio rzadko się odzywał, a jego pamięć pozostawiała wiele do życzenia. Agata niczego nie ukrywała i wszystko opowiedziała bratu. Ten, po przybliżonym oszacowaniu wartości monet, powiedział: wiesz co, ja i tak nic nie potrzebuję, sam na siebie zarobię, a ty jako jedyna wychowujesz dzieci, więc możesz mieć wszystko. Szczerze mówiąc, Agata nie spodziewała się takiej odpowiedzi z jego strony. Nie mogę, Jan, to dom mojej babci, a ona kochała nas oboje. I wystarczy tu dla wszystkich.
Ale jego brat był nieugięty, nie, najpierw uporządkujmy dom, odbudujmy strych, a potem zobaczymy. Oddali monety do wyceny znajomemu kolekcjonerowi, który potwierdził ich wysoką wartość. Wkrótce znaleźli się nabywcy, którzy byli gotowi wziąć wszystko od razu. Agata nie targowała się z nimi i oddała je, pamiętając, że lepiej niech będą u tych, którzy wiedzą najlepiej. Pieniądze zostały przeznaczone na budowę nowej łaźni, adaptację strychu na poddasze i remonty oraz zakup nowej motorówki, o której Jan marzył od dawna. Jak się później okazało, o kolekcji wiedzieli znani numizmatycy, ale żaden z nich nie potrafił wskazać jej dokładnej lokalizacji. Dlatego pradziadek, a później dziadek pieczołowicie przechowywali monety i nikomu o nich nie mówili. Jeśli chodzi o fałszywy szkielet w szafie, była to swego rodzaju wskazówka dotycząca kryjówki. I kto by pomyślał, że znajdą go dzieci Agaty. Ale było już po wszystkim i w domu nie było już żadnych tajemnic, a przynajmniej żadnych innych szafek tego typu. Agata odetchnęła z ulgą, gdy monety znalazły swojego prawdziwego właściciela. Jak mówi przysłowie, jeśli nie wiesz, co zrobić ze skarbem, oddaj go we właściwe ręce, a otrzymasz nagrodę. Kobieta tak właśnie zrobiła, wiedząc, że złoto, oprócz tego, że jest dobre, ma też działanie odwrotne.